Dzień dobry, witam Państwa. Szanowni Państwo, dzisiaj wśród członków Narodowego Frontu Polskiego chcemy poruszyć temat właśnie tej paniki w Polsce związanej z koronawirusem tak zwanym. Wśród nas są pani Marzena z Pabianic, pan Wojciech Bardoński, pani Marzena Zawodzińska z Pabianic, pan Wojciech Bardoński z Ciechanowa, pan Paweł Niedbała, Kurpie, pan Andrzej Turek, Podkarpacie, ja Roland Dubowski, Podlasie. Szanowni zebrani rozmówcy, szanowni Państwo, właśnie tu jesteśmy zalewani propagandą <laughs> właśnie o tym koronawirusie. Poprzednio jakieś epidemie. Media muszą czymś żyć, podgrzewają atmosferę, ludzie się emocjonują. Co się dzieje? O co tu chodzi? Jakie są Państwa przemyślenia? Kto z Państwa chciałby zabrać pierwszy głos?
Jeśli można, to ja, dzień dobry Państwu, chciałbym poruszyć jeden z aspektów, który jest nieporuszany, bo już dużo się mówi na różnych forach, w mediach o tym koronawirusie, a ja właśnie jest dobra okazja poruszyć taki temat, i jaki jest stosunek rządu PiSu do Polaków. I w porównaniu z tym złym rządem na przykład Edwarda Gierka, który jest tak potępiany jako taki przykład złego traktowania narodu. <clears throat> Ja jako dziecko pamiętam taką akcję, że wtedy była taka, że telewizja publiczna miała dużo programów wartościowych, edukacyjnych w odróżnieniu od tego, co teraz jest. I na przykład była taka akcja, że Sanepid ostrzegał przed <clears throat> szerzącymi się takimi chorobami jak gruźlica, jakiś dur brzuszny, żółtaczka zakaźna, takie. I to są takie tak zwane choroby brudnych rąk. I rząd postanowił właśnie tak jakby zrobić porządek z tymi zjawiskami negatywnymi i właśnie tak pouczano, że tak <clears throat> uczono dzieci, młodzież, żeby tak nie pić z tej samej butelki po kimś, myć ręce. I na przykład bardzo ważne jest, że sprzedawców <clears throat> zobowiązywano i kontrolowano, żeby nie dotykali żywności gołymi rękami, tej, która jest potem nie podlega obróbce termicznej. A szczególnie na przykład jak się podaje towar, nawet chleb, który jest suchy, mniej narażony na przenoszenie różnych zarazek drogokropelkowo, to też, żeby nie tymi samymi rękami, którymi się przyjmuje pieniądze, nie dotykać towaru. I wtedy rzeczywiście tak jakby ja sam widziałem, że to następuje taki, no tak jakby zmieniały się obyczaje, nawet dzieci przestały jeden po drugim tam sobie orężadę pić z tej samej butelki i tak dalej. Także rzeczywiście w sklepach klienci zwracali uwagę sprzedawczyniom, które tam nie zachowywały higieny. I teraz jak były jakieś programy kulinarne, albo nawet mam książkę kucharską z czasów PRL-u, to duży rozdział pierwszy jest na temat higieny żywności, jak się należy zachowywać, jak przechowywać i no, żeby po prostu uniknąć zakażeń, chorób, psucia żywności i tak dalej. Także że po prostu władza edukowała społeczeństwo. A co się dzieje teraz? Zauważyłem, że od czasów tak zwanej demokracji, to jest tylko takie moje spostrzeżenie. Pierwszy był Maciej Kuroń. Maciej Kuroń zaczął takie programy kulinarne prowadzić i tam jakoś gotował na przykład zupę pomidorową czy jakiś budyń i razem z jakimiś celebrytami, którzy mu towarzyszyli, bo chciano koniecznie z Macieja Kuronia celebrytę zrobić i wbrew naturze nie miał do tego predyspozycji. No i ugotował coś i o jakie dobre, jakie dobre palce lizać i rzeczywiście fizycznie wsadzał palec w ten budyń, wsadzał palec, oblizywał, a ci celebryci byli zażenowani, ale przed kamerą tak z zaskoczenia no też wsadzali ten palec i potwierdzali, oblizując, a jakie smaczne palce lizać, jakie smaczne.
No tak.
Potem to może jest takie moje jakieś, moje odczucie, takie, <laughs> że kolejne programy, jak ten mistrz kuchni, który prezentował przepisy, zachowywał się higienicznie, to były zdejmowane, a jeżeli ktoś tak układał szyneczkę gołoręko i tak dalej, czy ten tak w przenośni palec zupę wsadzał, to był promowany, bo dostawał jakieś tam więcej godzin na te swoje programy kulinarne i także, i nawet wiem, że ten Okrasa, który jest teraz taki znany, Okrasa łamie przepisy, jakoś tak, to pierwszy raz jako zadebiutował w telewizji, przedstawił jakieś przepisy właśnie w sposób higieniczny, potem go zdjęto i za jakiś czas wrócił, ale już zaczął dotykać rękami, tak w sposób taki niehigieniczny. No i oczywiście może to jest przypadek, no i wtedy no, trochę zaczęto go więcej pokazywać. I to jest tak, to może to jest moje takie mylne wrażenie, może nie, ale odnoszę wrażenie, właśnie mam takie wrażenie, że jesteśmy psuci, także nie tylko w sprawie higieny, bo stajemy się teraz bezbronni wobec różnych takich Wirusów, tak jak czy SARS, czy ten koronawirus. Społeczeństwo z takimi już nawykami zepsutymi jest no, po prostu podatne na jakąś broń biologiczną i tak dalej. Także że jest to jedna z form psucia oprócz innych tam już, o których nie będę wspominał, wspominałem w innych audycjach. To jest moje spostrzeżenie. Dziękuję, oddaję głos.
Dziękuję, panie Wojciechu. To odniosłem wrażenie, że cóż, że właśnie to między innymi przyczynia się, może się przyczynić ta tendencja w tak zwanej dzisiejszej demokracji, że będziemy bardziej podatni na tego koronawirusa. A z drugiej strony też taka moja uwaga, że ten świat dzisiaj po 1989 roku potrzebuje sensacji. Media potrzebują sensacji. I to akurat jest dobra pożywka, bo jest pewna kanalizacja uwagi. Ale to na razie tyle. Proszę o głos dalej. Może pani Marzena Zawadzińska, bardzo proszę.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Ja bym chciała tutaj nawiązać do wypowiedzi mojego przedmówcy, ponieważ widzę tutaj jakby dwie równoległe tendencje.
Dzień dobry.
No z jednej strony jest to takie psucie nas, ale myślę, że to niekoniecznie chodzi o higienę. Może chodzi też o taki spontan, żeby po prostu było fajnie, na luzie, żeby było spontanicznie. Ale z drugiej strony widzę jeszcze inną tendencję, to znaczy przesadzanie z higieną, to też nie jest dobre. Na przykład stosowanie ciągle mydeł antybakteryjnych, które zabijają nie tylko te szkodliwe bakterie, ale i całą dobrą florę bakteryjną naszego organizmu. I też powoduje, że stajemy się mniej odporni na infekcje. Ale może jakby wrócę od początku, ponieważ no wiadomo, nasza wiedza na temat wirusów, na temat różnego rodzaju zakażeń jest niewielka. Najlepiej, żeby wyrobić sobie opinię na dany temat, to sięgnąć do różnych źródeł. I znalazłam właśnie nagranie, na którym wypowiada się na temat koronawirusa dr Tomasz Rożek, autor Nowej Sondy. I jego opinia okazała się bardzo wyważona i moim zdaniem obiektywna, ponieważ doktor Rożek twierdzi, że na temat wirusa z Wuhan informacji jest niewiele, a dezinformacji cała masa. Przede wszystkim on uważa, znaczy on twierdzi, że śmiertelność zarażonych wynosi od 1 do 2% i że to jest mniej niż w przypadku zwykłej grypy w Polsce.
I uważa, że problemem w przypadku wirusa nie jest śmiertelność, a szybkość rozprzestrzeniania się. Ponieważ okazało się, że zarażać mogą osoby, które same nie odczuwają dolegliwości i nie wiedzą, że są nosicielami wirusa. W każdym razie większość wirusów z tej grupy korona jest niegroźna dla człowieka, a infekcję przechodzi się łagodnie. W związku z tym dr Rożek twierdzi, że panika jest niepotrzebna i nieuzasadniona. Twierdzi też, że nie ma lekarstwa ani szczepionki na tego wirusa, a zabezpieczyć się można tylko przestrzegając zasad higieny. Twierdzi również, że kupowanie maseczek mija się z celem, ponieważ maseczka nie chroni przed wirusem, który przenika przez nią spokojnie. Może jedynie zabezpieczać przed dotykaniem dłońmi ust, czyli powiedzmy jedziemy autobusem, mamy maseczkę na twarzy, dotykamy gdzieś tam poręczy i potem dotykamy ust. No jak mamy maseczkę, to nie dotkniemy ust. No, są oczywiście też różnego rodzaju inne teorie, na przykład takie, że wirus jest bronią biologiczną. Myślę, że do tych rozmaitych teorii należy zachować dystans, to znaczy nie możemy twierdzić, że to na pewno jest nieprawda, czy na pewno jest prawda, ale to może też służyć jakby napędzaniu tej paniki, napędzaniu strachu. No i w momencie, kiedy tworzy się kolejna teoria spiskowa, która może się okazać tylko teorią, to prawdziwe spiski jakby no, są ukrywane i łatwiej jest je schować przed ludźmi. Ojciec profesor Krąpiec zawsze twierdził, że nie ma teorii spiskowych, tylko jest praktyka spisku. A ja dzisiaj myślę, że są i teorie spiskowe, i praktyka spisku, a teorie służą temu, żeby ukryć prawdziwe spiski i żeby ludzie się śmiali i z teorii, i ze spisków. I to z mojej strony tyle. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo cenna odpowiedź. Proszę, ktoś z Państwa jeszcze? To jeszcze moje takie przemyślenie, Szanowni Państwo, że utrzymuje się właśnie poprzez, oczywiście mamy czasy rządów, że tak powiem, mediów wszechobecnych i utrzymuje się ludzi w takim napięciu, podgrzewa się emocje. Wtedy łatwiej inne rzeczy ludziom dawkować informacje, które przyjmują bezkrytycznie, a poza tym też w ten sposób kanalizuje się uwagę i odwraca, a w tym czasie ważne rzeczy mogą być przeforsowywane, jak na przykład jakieś ustawy szkodliwe dla nas, czy podejmowane decyzje. Także w ten sposób to może działać. W każdym razie panika nigdy nie pomaga, a tu widzimy, że to jest obliczone na taką panikę. I jakoś szyte grubymi, grubymi nićmi, a poza tym mamy teraz takie czasy, i to już i wcześniej miało miejsce, że broń biologiczna jest możliwa do zastosowania. I tego nie można również wykluczyć. Plus właśnie ta broń kłamstwa, manipulacji medialnej. I w ten sposób można na przykład szkodzić, przeszkadzać na przykład w relacjach z Chinami, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czyli działać przeciwko danemu narodowi czy państwu. O, także to jest taki mój głos. Proszę, szanowni państwo.
Jeśli nie ma nikogo, halo?
No, pan Paweł Niedbała, Kurpie, zapraszam.
Witam, Paweł Niedbała. Jeśli już doszedłem do głosu, to powiem tak, że broń biologiczna to nam się kojarzy z dawnych filmów, jak to gazem mordowano żołnierzy. A w dzisiejszych czasach taką bronią biologiczną to ja uważam, że jest na przykład glifosat, czyli środek Roundup do chwastobójczy, który dostaje się przez żywność do organizmów, no i z tego są plagi chorób, a przede wszystkim raka. Więc wojna biologiczna, ja uważam, że cały czas trwa, tym bardziej, że bardzo już tacy politycy i w ogóle osoby prominentne bardzo wręcz głoszą o depopulacji, program depopulacji ludności. Jedni chcą, żeby było pół miliarda ludzi na ziemi, a inni chcą, żeby o połowę zmniejszyć, ale to już wręcz jasno ogłoszone, no i sposoby są różne. I teraz, jeśli dojdziemy do tego koronawirusu, no to mieliśmy już takich parę panik. Była ta ptasia grypa, świńska grypa, SARS. Natomiast kończyło się to, to było taka tylko sztuczne wywoływane paniki, praktycznie nie było żadnych pandemii, żadnych plag jakichś ogólnoświatowych.
No właśnie.
I ewentualnie prawdopodobnie było to wszystko <clears throat> celowo zarażane. Natomiast tutaj to <clears throat> uważam, że troszkę się jest bardziej poważna sprawa z tym koronawirusem, bo po co by Chińczycy budowali szpital na 2000 łóżek w ciągu tygodnia.
No to ciekawe, tak?
<clears throat> I teraz jeśli przyjmiemy, że ten wirus ma dużą śmiertelność, co jest możliwe, bo jest możliwe, to jest niemożliwością, żeby on powstał sam, naturalnie, tylko raczej wyhodowany. A jeśli znów przyjmiemy, że tak jest, no to nie chce mi się wierzyć, że ci, co go celowo rozprzestrzeniają, żeby nie mieli na niego lekarstwa. Ale jedno, co na pewno wiemy, to, że nic nie wiemy na pewno i czas pokaże, co z tego wyjdzie, ale być może, że tutaj chodzi o jakieś no, większe morderstwo, powiedzmy. I wygląda mi na to, że to Chińczycy coś podpadli chyba jakimś ośrodkom władzy światowej i trzeba ich trochę no, ukrócić im działania. To tyle, ja dziękuję.
Dziękuję, panie Pawle.
To może ja teraz...
To pan Wojciech, bardzo proszę.
Tak, i właśnie teraz tak zastanawiające jest, że Chiny mają taki ośrodek badań nad różnymi groźnymi chorobami i ten wirus pojawił się właśnie niedaleko tego ośrodka. I teraz tak, no że oni są takimi amatorami, to mi się trochę wierzyć nie chce. I poza tym to ten wirus już uderza w gospodarkę Chin, że obroty tego ich takiego jakby głównego sztandarowego sklepu internetowego AliExpress już spadły chyba 20 czy 30% i w ogóle, czyli już gospodarka siada. To są duże straty w gospodarce i nie sądzę, żeby to Chińczycy sobie sami tak w stopę strzelili. A jeżeli i to, że to jest koło tego ich ośrodka, to jest, jeżeli ktoś podrzucił tego wirusa Chińczykom, no to najlepiej go podrzucić gdzieś tam w parku jakiemuś włóczędze właśnie obok tego ośrodka, bo na pytania, skąd to się wzięło, no to ktoś powie, no przecież jak tu jest kilka kroków stąd ten ośrodek badań nad niebezpiecznymi wirusami, no to pewnie ktoś tam rąk nie umył, wychodząc, tak pół żartem mówiąc, czyli tak, żeby zarazem obciążyć to, no bo tak służby robią, służby jakoś tam inteligencję mają i tak po prostu jak już podrzucają, to tak, żeby to dla prostych ludzi taką wskazówką było, że sami sobie zaniedbali, wypuścili i tak dalej. Ja powiem, u nas się im trochę nie udało, że nie są tacy mądrzy ci podrzucacze chorób, bo u nas <laughs> się znalazły dziki na wysokości kilku metrów dziki,
Tak. Na drzewie.
tak, latające dziki, które tam latem jeszcze nie rozmarzły w środku i tam i tak dalej, i tak dalej.
Latające dziki, tak.
Tam ktoś więcej szczegółów wie na ten temat powie, ale także to i może to być ta broń biologiczna.
Tak.
I teraz tak odnosząc się do mojej przedmówczyni, pani Marzeny, te dwa, bo śmiertelność zgodnie z oficjalnymi danymi to jest już 2%, tak, z tych zarażonych 2% zmarło. A ile jeszcze umrze z tych zarażonych obecnie, bo przecież niektórzy się dopiero co zarazili i jeszcze nie wiadomo, czy wyzdrowieją, czy nie. Czyli jest co najmniej 2%, to jest bardzo dużo. Bo, a i z tą grypą to może jest jakaś pomyłka, bo przecież jeżeli na przykład no 2% jakby była umieralność na grypę, no to niemożliwe, przecież to miliony ludzi chyba chorują na grypę, o ile mi wiadomo, no to z tych milionów to tysiące, no setki tysięcy by musiały być zgonów z powodu grypy. Także to może 0,002% umieralność jest na grypę, ale a 2% to jest dużo. Także ktoś, kto się zarazi, to 1 na 50, że umrze. To jest bardzo dużo. Także to jest, jeżeli to prawda, to jest groźny wirus. I no dobrze, to jeszcze do tego glifosatu się odniosę, tak, bo tak trochę mieszamy wątki, ale już powiem, póki jestem przy głosie. Sam na własne oczy widziałem, jak rolnik miał rzepak, który już dojrzewał, ale jeszcze tak nie do końca dojrzał. No i wjeżdża na pole z prawie dojrzałym rzepakiem i pryska czymś. I taki mój znajomy, bo ja tak nie wiedziałem, co on podlewa, że mu uschło, a mówi, o ha, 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 tym Roundupem pryska. I ja tak mi się aż wierzyć nie chciało, może prawda, może tak sobie zmyśla. I 3 dni później kombajnem wjechał, zbierał zebrał to. Czyli rzeczywiście, bo ten Roundup działa tak, że dosusza, że wysusza, czyli sobie zwiększył sobie może 10% dochód, ale podtruwając to żywność. Także i ja powiem, to nawet nie rolnicy są winni, bo to głównym sprawcą jest rząd. Rząd powinien badać, no po prostu powinny być badania, nie ma badań, sanepid nie działa, to co robi rząd? To jest rząd odpowiedzialny. Jeżeli się przestępczość w mieście szerzy, to szeryf powoduje ten rozrost przestępczości, bo nie spełnia swojego zadania. Także i jeszcze dam przykład, to nie jest trudno zbadać. Na przykład te pestycydy zawarte toksyczne w tym Roundupie, w tym, co się pryska. Był właśnie taki przypadek, że jakiś Polak, bo wiem, w polskim sanepidzie ciężko coś zbadać, bo oni tam robią utrudnienia, ale 10 próbek od różnych producentów kaszy zawiózł do Niemiec i w niemieckim jakimś sanepidzie zbadał, zapłacił. Okazało się, że z tych 10 próbek kaszy gryczanej to 5 producentów kasza miała wielokrotnie przekroczoną zawartość pestycydów, skandalicznie. Chyba ze 2 próbki miały trochę przekroczono, a 3 były w normie. No i czyli jesteśmy podtruwani, no trzeba to przyznać, jeżeli te fakty są rzeczywiście faktami. Oddaję głos.
Dziękuję. Szanowni Państwo, tu właśnie padło, że w tym zalewie informacji możemy się spodziewać, że właśnie dużo jest kłamstwa.
Ja bym jedno słowo dodał,
I ja też... Tak, panie Pawle, bardzo proszę.
bo już na pewno wiadomo, bo w tym zalewie pewne fakty jednak wychodzą na wierzch, więc nie jest już prawdziwa, udowodniona, że jest nieprawdziwa data, kiedy się ujawnił ten, że już co najmniej tydzień wcześniej wiedziano, były przypadki, no tylko, że tak powiem, no, zakamuflowano. Oficjalnie rozpoznanie tego koronawirusa jest po tygodniu dopiero, już wcześniej były, więc jakieś tam cały czas fałszerstwa są.
Zamiatane pod dywan były, tak.
To tym bardziej jakby no, zaświadcza, że on może być groźny, ale no, nie chciałbym, żeby był. To wszystko.
Dziękuję. Właśnie, także biorąc pod uwagę to, że dzisiejsze te media, właśnie mass media, już mamy doświadczenia, że tak ogromnie manipulują, to trudno uwierzyć, że tutaj wszystko przekazują zgodnie z prawdą. I szanowni Państwo, widzimy, że może być, Chiny mogą być właśnie obiektem, jeżeli ostatecznie one na tym tracą, a wtedy jest pytanie, kto zyskuje. I także niedźwiedzia przysługa na przykład dla Chin, można powiedzieć takim...
A ja już trochę wiem, kto traci.
Proszę.
Już trochę wiadomo, kto traci, bo te firmy wysyłkowe Alien Express to już podobno 2/3 zmniejszyły im się <laughs> wysyłki.
Proszę. Tak.
O 2/3.
Tak, czyli tutaj jest odpowiedź sobie na pytanie, komu właśnie dzisiaj Chiny przeszkadzają w tej grze międzynarodowej i jeżeli one rzeczywiście na tej rozgrywce koronawirusowej, że tak powiem, najbardziej tracą, no to to jest bardzo ciekawa poszlaka, ścieżka.
No wiadomo, że im więcej tej paniki na świecie o tym koronawirusie, im więcej tych informacji o śmierciach, tym mniej towarów z Chin będzie przychodzić, bo to nie tylko o ludzi chodzi, ale to się jakby odbija na przesyle towarów również.
Tak, tak, tak. Proszę bardzo. Tak, i tu nie trzeba czołgów, tak, nie trzeba czołgów wyciągać.
No i kto straci, a kto zyska, no to wiadomo.
Wystarczy właśnie takiego koronawirusa odpowiednio zatrudnić. A jeszcze poza tym przy okazji przecież od razu znajdą się firmy, które zarobią na przykład na maskach przeciwkoronawirusowych. Tak? <laughs> Między innymi. Także proszę bardzo, kto jeszcze, czy pan Andrzej Turek chciałby też tutaj zabrać głos?
No, wydaje mi się, że temat został bardzo dogłębnie poruszony.
Szanowni przedmówcy odnieśli się do różnych aspektów. Myślę, że tutaj nie tylko może chodzić o, odnosząc się do ostatnich słów tutaj pana Rolanda, może w grę będzie wchodziło nie tylko produkcja masek, ale powiedzmy szczepionek skutecznych bądź nieskutecznych, bądź wręcz szkodliwych, które w efekcie, których skutki zdrowotne będą jeszcze dalekroć gorsze niż tegoż koronawirusa.
No tak, bardzo ładnie, tak.
To tyle tak skromnie dzisiaj.
Dziękuję panie Andrzeju. Ktoś jeszcze z Państwa na zakończenie?
Ja też jeszcze, bo właśnie jak się różnych wiadomości słuchałem z Chin, to tam jest też właśnie, że ostatnio wzrosła sprzedaż takich mięsa dzikich zwierząt, bo jest plaga, znaczy zdziesiątkowana jest trzoda chlewna, czyli tam też jakieś dziki pewnie wylądowały z tą chorobą, z tą afrykańskim pomorem świń.
Tak, proszę.
Czyli ta wojna handlowa to też właśnie tak mi się wydaje, że to nie są przypadki, że <clears throat> te nasze dziki na drzewach, tam ten koronawirus koło tego instytutu <clears throat> się pojawił i to właśnie skutki daje takie skutki, że wieprzowina jest już, <clears throat> trzoda zdziesiątkowana, wieprzowina droga i też takie, że niby to od węży, bo ludzie zaczęli węże jeść, różne dziwne rzeczy, bo ich ulubionym mięsem Chińczyków jest właśnie wieprzowina. I była tania i... Także to coraz bardziej to wygląda na wojnę handlową, moim zdaniem.
Tak, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, no moim zdaniem właśnie jest to celowo wywołane i tutaj też no, bezczelnie w jakiś sposób ten cały przemysł medialno-propagandowy bierze w tym udział i mając na względzie właśnie ten aspekt polityczny, chiński i nie tylko. Także koronawirus, czy się bać? Ja odpowiadam, że ja się nie boję, przynajmniej na razie. Nie wiem jak Państwo. I w takim razie dziękuję bardzo Państwu za uwagę, naszym zebranym rozmówcom za udział. Życzę miłego dnia i zapraszamy na następne audycje w gronie członków Narodowego Frontu Polskiego. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.